Hej, witajcie w kolejnym fangame na moim kanale. Tak, to jest fangame, to nie jest oficjalny FNAF Plus. Dojdzieliśmy do takiego momentu w czasach, że robimy fangamy z fangame'ów. Ale teraz zacznijmy nową grę w FNAF Plus. Zobaczmy, co ten remake FNAFa nam proponuje. Mamy tu od razu jakieś wykrzykniki. I mamy tylko sześć kamer. Tak się zamyka. Okej, czyli tak to działa. Oglądałem wcześniej jakieś rozgrywki i myślałem, jak to działa. O, już animatroniki od razu wkraczają do akcji. Czyli tutaj nie ma przebacz. Pierwsza noc. E, to było bardzo szybkie. Nie podoba mi się to w ogóle. Dziwny ten Bonnie. Taki w ogóle niepodobny do tego, co tutaj przychodzi. Ale dobra, ja nie będę komentował. Sam bym lepszego nie wymodelował. Nie ma tutaj go jeszcze. Jest Bonnie. Mógłbym już nie zdążyć to zrobić. No właśnie. Clear. A może jakiś w ogóle tutorial powinien się robić, a nie. Jej! Zaczynamy noc drugą od razu. Skoro pierwsza noc wyglądała tak, jak wyglądała, to co to jest teraz będzie?
To w ogóle trzy kamery są nieużywane w ogóle. Bo nie ma na nich czasu, żeby się porozglądać. Już przez chwilę zwątpiłem w sam siebie, że tego. Że drzwi nie zamknąłem tych drzwi. Okej. Na styk się się udało. Przez to jak te animatroniki tylko przychodzą i odchodzą, to boję się, że mój czas i tak jest za słaby na... jeśli chodzi o taką noc piątą, która może być. O kurde. No. Nie zauważyłem przez chwilę tylko Foxy'ego. Gdyby nie odruchowe patrzenie kamerę, to bym zdechł. Ale nie zdechłem. Jeszcze animatroniki są na scenie. A, co ja mówiłem? Nieważne, nieważne. Kątem oka, ale się liczy.
To mi ciężko trafić to. Skąd ty tu przylazłeś w ogóle? O! Dobra. Teraz czas na czwartą noc. Dobra. Dziesiątka B. Zaciąłem się przez chwilę. Chica trochę poczeka. Ale reszta już nie.
Tak myślałem, że się pojawi. No było przez chwilę gorąco. Trochę się robi groźnie, jeśli chodzi o zasilanie. Oho. Zasilanie już było o wiele mniej niż wcześniej. Ale przeżyliśmy, to jest najważniejsze. I zaczynamy noc piątą. Zobaczymy, że tym razem animatroniki zdążą tyle razy nas nawiedzić, ale w końcu nam prądu zabrakło. Mam nadzieję, że nie. Więc zaczynajmy naszą grę. W końcu wasz pan Fredongo przyszedł, tak?
Witajcie! Z tej strony oczywiście nie kto inny jak Bleifox z przyszłości. Pewnie zauważyliście, że chcę nagrać ten cały fangame w jednym odcinku. Z jednego konkretnego powodu. Mimo to, że fangame na pierwszy rzut oka z perspektywy wizualnej wygląda bardzo ładnie, to mimo wszystko, jeśli uda ci się przejść pierwszą noc, to nic ci już w tym fangame'ie nie zaskoczy. Ta gra posiada tylko pięć nocy i każda noc w moim odczuciu wygląda dosłownie tak samo. I mimo to, że nie toleruję większości fangajów w różnych fangame'ach, to tutaj bardzo mi go brakowało, jak i typowego wprowadzenia w całą rozgrywkę. Niestety od samego początku, od pierwszej nocy, animatroniki pojawiają się z taką częstotliwością, która powinna się objawiać moim zdaniem dopiero po trzeciej nocy. A tu nie dość, że od samego początku animatroniki są za bardzo aktywne, to po nocy piątej nie ma żadnego sensownego zakończenia. Tylko licznik restartuje się i możemy po raz kolejny zaczynać od nowa, od nocy pierwszej. A w tym odcinku to na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, a mi nie pozostaje nic innego niż życzyć wam miłego oglądania tego materiału do końca. Na razie!